Oh, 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 oh.
Czas na wieści z Piłsudskiego. Witamy Was na stadionie Widzewa Łódź, gdzie odbywa się druga giełda widzewskich kolekcjonerów. Chodźcie zobaczyć, jak wyglądało to wydarzenie, podczas którego spotkali się kolekcjonerzy, zbieracze oraz po prostu fani historii klubu z Alei Piłsudskiego 138, ale nie tylko.
I tore down every wall, I broke the ceiling, till there was nothing left except my soul.
Trwa nadal, bo tak możemy powiedzieć, druga widzewska giełda kolekcjonerów. Pierwszą zorganizowaliśmy w styczniu, teraz mamy drugą edycję. Stawił się komplet ludzi, którzy chcieli się wystawiać, kolekcjonerów. Jest to 15-16 osób. Też przyjechali do nas z Górnego Śląska, z innych części kraju i dużo kolekcjonerów, kibiców, miłośników historii Widzewa, jak i pamiątek sportowych. Mamy tutaj no, cały asortyment, od książek przez różne koszulki, szaliki, proporczyki, odznaki, zdjęcia, bilety, naklejki, no co kto zbiera, nawet jakieś magnesy, breloki, co kto sobie zapragnie. Widzew Łódź jest w tej chwili jedynym klubem sportowym, który organizuje tego rodzaju giełdę pod jakby oficjalnymi własnymi auspicjami. Było spotkanie autorskie z Bartkiem Stańdo, autorem książki Widzew Reaktywacja. Dużo ciekawostek, anegdot, a potem wywiązała się ciekawa dyskusja i też opinie na temat książki, więc myślę, że bardzo udana, fajna impreza. No i zapraszamy na kolejną edycję. To jest bardzo dobry termin, nie gra liga, nie gra ekstraklasa, stadion jest wolny i stadion nie jest, jakby powiedzmy, uśpiony, tak? Coś się dzieje, jest sobotnie przedpołudnie, mamy tutaj ponad 100 osób, jak widzimy ciekawe dyskusje, wymiany, kupno, sprzedaż, jak to w tym całym kolekcjonerskim ruchu. Ludzie, aktywujemy tą widzewską społeczność, przychodzą, niektórzy nie mogli się wyspać przez to, no ale takie są uroki bycia kolekcjonerem czy miłośnikiem, że czasami trzeba wstać wcześniej, żeby przed innymi złowić te skarby, a wiem, że ludzie są już zadowoleni, niektórzy, bo tutaj dokonali ciekawych zakupów lub odnaleźli ciekawe rzeczy. Jest też stoisko sklepu klubowego, który się cieszy dużą popularnością. Widzę, że schodzą różne wydawnictwa, programy, inne pamiątki, więc co tu dodać? Super impreza.
Ostatnie pytanie, czy masz pożyczyć 5 dych?
Mam.
Największy triumf Widzewa, półfinał Pucharu Europy, Liga Mistrzów, starsze bilety z pucharów. Tutaj jest spotkanie towarzyskie z Schalke, tu super puchar z Ruchem Chorzów, Gloria Victis.
Tutaj już mecze pucharowe, ostatni z AS Monaco. Nazywam się Tomasz Kaczmarek, pseudonim Student. Współzałożyciel klubu kibica spod zegara, razem z muzykiem. Moja pierwsza taki rzeczywiście pamiątka Widzewa to jest bilet z meczu Widzew Manchester City. Od tego zacząłem zbieranie.
I to był pana pierwszy mecz w ogóle Widzewa?
Nie, mój pierwszy mecz Widzewa to jak miałem 3 lata, to mnie tata zabrał na mecz z PTC Pabianice, chyba to był 62 rok.
Czyli to tata jest współwinny.
Tata jest współwinny, a mój pierwszy mecz to 74 rok. Jak żeśmy grali jeszcze o awans do Ekstraklasy.
A jak pan ocenia w ogóle taką decyzję o tym, że takie coś zorganizowano?
Bardzo dobrze, bo to zawsze, wie pan, kiedyś jeździliśmy po całej Polsce, tak, z pamiątkami Widzewa, a mi właśnie takie czegoś brakowało, żeby to było tutaj, na stadionie.
To, czego nie ma tutaj, a ma pan w swojej kolekcji, jest najcenniejsze. Czy mógłby pan powiedzieć, co jest takiego?
To, co jest najcenniejsze, to jest w muzeum. Przekazałem, zresztą mam zamiar przekazać to, co mam, wszystkie pamiątki, a nie mam komu to przekazać, nie będę tego sprzedawał, tylko po prostu przekażę na klub, tak?
Kiedy pan zaczął zbierać szaliki?
Jak ta pandemia wybuchła, nie miałem co robić i tak się wtedy konkretnie wziąłem za to zbieranie tych szali. Tam ogólnie mam też wartościowe stare szaliki, głównie lata 90., bo na nich się skupiam.
A jak pan ocenia wydarzenie?
No jest duże zainteresowanie, więcej ludzi niż na pierwszej giełdzie, także fajnie, fajnie, że ludzi to kręci, nie?
Na początek chciałem cię zapytać, jak oceniasz dzisiejsze spotkanie autorskie?
Bardzo fajne spotkanie, nie tylko autorskie, ale przede wszystkim druga giełda kolekcjonerów widzewskich świetna, dużo ludzi, gwar jak naprawdę na rynku, na prawdziwej giełdzie. Spotkanie autorskie moim zdaniem ciekawe, no sam fakt, że Tomasz Stamirowski, właściciel Widzewa, się przysłuchiwał i też dodał swoje trzy grosze, myślę, że sprawia, że warto było tutaj być. Świetnie poprowadzone przez Kamila Wójkowskiego. Wróciliśmy na chwilę do przeszłości. Pogadaliśmy też o trudnych tematach, których na kartach tej historii nie brakowało, ale warto rozmawiać nawet o tych rzeczach mniej przyjemnych, bo koniec końców ta książka kończy się dobrze, jest happy end na samym końcu. Można dzisiaj już praktycznie rozmawiać o Widzewie innym, ekstraklasowym.